Jeśli chodzi o alergię, to powiem Wam, że oprócz oczywiście przywrócenia, oprócz przywrócenia zdrowia w ciele ludzkim, do czego jest potrzebne po prostu zastosowanie em, odpowiedniej fitoterapii, czyli takiego programu przywracającego zdrowie, mamy również aspekt konfliktu biologicznego, który często jest bardzo mocno pomijany, bo należy sobie zdać sprawę z tego, że alergia u dziecka to jest konflikt z jednej strony oddzielenia, a z drugiej strony jest to odebranie temu dziecka wszystkiego do tego stopnia, że to dziecko czuje, że tak bardzo nie ma i nie dostaje tego, co chce dostać, co chce mieć, że próbuje zatrzymać podświadomie wszystko, włącznie z toksynami. I oto te toksyny właśnie powodują stany alergiczne u dzieci. Mianowicie, u dzie- jak ja mam tu wjechać? Mianowicie u dzieci, które mają alergię, jest bardzo wysokie stężenie kwasu moczowego. Bardzo wysokie. Również oczywiście do tego wszystkiego dochodzi wysokie stężenie innych kwasów metabolicznych, które nie są wydalane z organizmu. Jest to dla mnie niezwykłe odkrycie. Dlaczego? Dlatego, że ja również jako osoba chorująca na alergię byłam w takim oto stanie. Ja już teraz wiem, że te moje stany chorobowe, które mi się przydarzyły w moim życiu, one były po to, żebym ja zrozumiała na własnym przykładzie, co się z tymi ludźmi czy dziećmi dzieje i abym mogła im jeszcze lepiej pomóc. No bo moi drodzy, a tu se staję, patrzcie, mam miejsce, <laughs> ale super. No bo moi drodzy, jaki alergolog wam powie, że żeby wyleczyć alergię, trzeba byłoby obniżyć poziom kwasu moczowego u waszego dziecka? Żaden alergolog wam tego nie powie, a trzeba to zrobić po to, żeby organizm mógł się oczyścić. A więc zajmujemy się w przypadku alergii drogami moczowymi. Jest to niezwykle istotne. Teraz muszę wyjść, ale wrócę.
O tym, że jest problem z aspektem, poczekajcie, bo tu idzie jakaś babciulka. Za babcię to bym nie chciała po prostu mieć żadnych problemów. Jeszcze jakby był jakiś przystojniak, to <laughs> to może. I teraz tak, o tym, o tym, że są problemy przy alergii w aspekcie y, żywiołu wody, świadczą zmiany, y, świadczą zmiany, moi drodzy, pod kolanami. Pod kolanami. Pod kolanami, na plecach to jest wszystko przebieg meridianu pęcherza moczowego. I teraz możecie zwrócić uwagę, że u osób, które mają alergię, em, jakby poziom tej alergii zwiększa się wtedy, kiedy zjemy coś, co zwiększa nam em, poziom kwasu moczowego w organizmie. Drugim aspektem niezwykle istotnym, na który należy zwrócić uwagę, to są jelita, a więc umiejętność czy możliwość em, wchłaniania pokarmu. I teraz, moi drodzy, o tym, że mamy problem z jelitami przy alergii, świadczą zmiany na zgięciach, bardzo częste, bardzo częste. Tędy przebiega meridian, meridian jelita grubego. Ale nie tylko, bo na zgięciach mamy również do czynienia z meridianem płuc. Więc jeśli mamy A Z S na zgięciach, to świadczy zarówno o problemach z jelitami, jak i o problemach na poziomie płuc. Czyli te płuca najczęściej są wysuszone. Płuca najczęściej są po prostu wysuszone. Nie ma tam energii, one nie są w stanie jako żywioł metalu sprowadzić tej energii do dołu. No i efekt jest taki, że skóra jest sucha. Płuca również odpowiadają, moi drodzy, za nawilżenie całej skóry. Płuca odpowiadają za nawilżenie wszystkiego, całego naszego organizmu, wszystkiego, co w organizmie mamy. No i jeszcze jednym niezwykle istotnym elementem, na który należy koniecznie zwrócić uwagę, to jest oczywiście wątroba. Wątroba, która nie jest w stanie Wątroba, która nie jest w stanie oczyszczać organizmu z toksyn. O wątrobie już Wam nagrałam wcześniej film, także zwróćcie sobie uwagę na te konflikty biologiczne. Natomiast jeśli jeszcze wrócimy sobie do układu pokarmowego, no to przy alergiach ten układ pokarmowy jest po prostu wychłodzony. Dlaczego jest wychłodzony? No jest wychłodzony przez to, że ludzie nie mają pojęcia o tym, w jaki sposób powinni się odżywiać. A ja o tym opowiedziałam w takim, w takim poradniku, który nazywa się Pożywienie, które leczy. I ja tam opowiadam właśnie bardzo dużo niezwykle istotnych aspektów na temat tego, w jaki sposób człowiek powinien się odżywiać, aby pożywienie było dla niego lekarstwem. Bardzo istotnym aspektem jest również to, aby poznać słabe i mocne strony swojego organizmu, tudzież organizmów swoich dzieci, ponieważ bywa tak, że ten mały człowiek może mieć próżnię w danym elemencie, może tam być po prostu pustka. W związku z czym, jeśli my nie naprawimy tej pustki w odpowiedni sposób, to nigdy nie pozbędziesz się, czy to dziecko się nie pozbędzie choroby. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, ja lecę załatwiać sprawy, pa!